Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym krótkim filmie chciałem Wam pokazać, jak wykonać przyłącze energetyczne do pompy ciepła. Za każdym razem, gdy <clears throat> analizujecie, jaką wybrać pompę ciepła, czy jedno, czy trójfazową, bo takie są przeważnie na rynku, musicie zajrzeć do swojej skrzyni rozdzielczej, czy macie tam doprowadzone 230 czy 380 V. Czy jest to linia tak zwana jednofazowa czy trójfazowa. No bo od tego trzeba zacząć. Jeżeli byśmy się zdecydowali na pompę ciepła trójfazową, a nie mamy instalacji trójfazowej, no to musimy pomyśleć o jej rozbudowie, a ta rozbudowa po pierwsze kosztuje, a po drugie też trzeba na to poczekać. Te wszystkie pozwolenia i tak dalej, no to wiadomo, jak to u nas jest, dość długo trwa w energetyce szczególnie. Także o tym należy pamiętać. Czyli tak jak mówiłem, za każdym razem patrzymy do specyfikacji. Co musi być wykonane, specyfikacja elektryczna, jak doprowadzić prąd. U mnie przy mojej pompie ciepła musiał być taki podział zrobiony, czyli tu mamy doprowadzoną do tej skrzynki tak zwaną siłę 380 V. No i tutaj mamy pierwszą grupę zabezpieczeń, bezpiecznik B16 do sprężarki pompy ciepła, B16 do grzałek elektrycznych i jedna faza 230 do regulatora Vitotronic 200 oraz pod ten bezpiecznik firma viessmann zaleca podłączyć wszystkie inne urządzenia zewnętrzne współpracujące właśnie z pompą ciepła. Tu jeszcze oprócz tego dałem taki woltomierz, no żeby podejrzeć tutaj parametry pracy instalacji. I dalej linia idzie tutaj w górę do pompy ciepła, bo górą jest doprowadzony prąd. Polecam Wam zrobić to tak jak tutaj, czyli w takie plastikowe koszulki. Oczywiście można ten kabel poprowadzić na ścianie albo pod ścianą, no ale jeżeli nie mamy tego pod tynkiem schowane, no to warto, bo to po pierwsze estetycznie wygląda, no i po drugie jest też zgodnie z normami zrobione. Także tu idą do pompy ciepła idą dwie linie siłowe od tych dwóch bezpieczników.
Od tych dwóch grup bezpieczników. No i jedna linia 230, o, tam jeszcze mam trzecią linię poprowadzoną tutaj właśnie od tej skrzyni do centrali wentylacyjnej. Także za każdym razem, gdy zaczynacie planować kotłownię i myślicie o pompie ciepła, no to musicie to też uwzględnić. Pompa jedno lub trójfazowa. Która lepsza? Nie chcę tutaj za bardzo oceniać, ale wydaje mi się, że trójfazowa z tego względu, że nie obciążamy bezpośrednio i startem, i tutaj poborem mocy jednej linii, tylko jest to ładnie rozłożone na trzy fazy. Ja tu tak robiłem taki mały podgląd tutaj na takim urządzeniu zewnętrznym, które mi pokazuje, ile na danej fazie jest pobierane prądu. Może też nakręcę kiedyś osobny film o tym urządzeniu, bo bardzo fajny i polecam. No to wyszło, że na każdej fazie około 600-700 W tutaj mi pompa ciepła pobiera w momencie pracy, także to też należy uwzględnić. Jak pomnożymy to razy 3, no to mamy 2100, około 2000 W pobiera pompa ciepła w momencie pracy, bez oczywiście uruchamiania tutaj grzałek. Także to przyłącze energetyczne musicie sobie tak zaplanować zgodnie z tym, jakie są wymogi danej firmie. Firma viessmann ma akurat takie, że muszą być te trzy grupy oddzielone razem. Nie może być doprowadzony jeden kabel, jedno zabezpieczenie do całej pompy ciepła. Także jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Zachęcam Was też do subskrypcji mojego kanału. Jest tutaj dużo ciekawych filmów. Ja jeszcze raz powiem, że nie jestem fachowcem, mogę robić błędy, także nie sugerujcie się. Pamiętajcie tylko jedno, jak wykonujecie jakiekolwiek prace na sieci, czy przy pompie ciepła, tak jak ja Wam tutaj z jednych z filmów pokazywałem pompę ciepła od środka, zawsze wyłączamy prąd, czy tutaj tymi trzema grupami bezpieczników, czy wyłącznikiem głównym. Tutaj jest jeszcze miejsce, można by dołączyć wyłącznik główny, ale ja już tego nie robiłem ze względów ekonomicznych. A po drugie, w skrzyni rozdzielczej jest bezpiecznik, przed tymi bezpiecznikami jest bezpiecznik B20, także to jest bezpiecznik, który odłącza tą całą skrzynię, także nie ma potrzeby już wykonywania jeszcze dodatkowego tutaj wyłącznika głównego, ale można pomyśleć w przyszłości i sobie to założyć, bo jest tutaj jeszcze miejsce. Jak widzicie, ta skrzynia jest IP65, nie musiała taka być, ale akurat tutaj u naszego lokalnego sprzedawcy taką skrzynię tutaj właśnie mieli.